Głos wołający na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. W tych słowach można powiedzieć, że zawiera się istota bycia chrześcijaninem. Właśnie takiego zadania ma się podjąć w proroctwie Izajasza ten, który będzie Bożym wysłańcem, który przygotuje dla niego drogi. Spełnienie tej obietnicy wypełnia się w osobie Jana Chrzciciela, pierwszego proroka Nowego Testamentu. Jego zadaniem jest pomóc otworzyć się ludziom na spotkanie z Bogiem, który przyjdzie zupełnie inaczej niż większość się spodziewa. Boga, który przyjdzie i to dosłownie stanie pośród swojego ludu, aby kroczyć razem z nim, aby stać się dla niego pasterzem, który zgromadzi swoim ramieniem swój lud, niosąc go na swojej piersi niczym jagnięta, prowadząc łagodnie jak owce karmiące. Boga, przed którym pójdzie nagroda i zapłata. Tym, który ukaże się w Chrystusie, Bogu człowieku, przynosząc dla nas zapłatę swojej krwi. Boga, który jest cierpliwy, bo nie chce bowiem niektórych zgubić, ale wszystkich pragnie doprowadzić do nawrócenia. Nawrócenia, czyli zwrócenia się na właściwe, to znaczy najlepsze dla nas drogi. Dlatego ofiarowuje dla każdego z nas to, co jest naprawdę nam potrzebne. Problem może być jednak w tym, aby zgodzić się na to, co otrzymujemy. To, co pragnie ofiarować nam Bóg. Dlatego potrzebujemy drugiego człowieka, bliźniego, który nauczy nas patrzeć dalej, pokazując perspektywę życia duchowego. Jest to rola, do której podjęcia jesteśmy wezwani wszyscy. Chrystus przychodzi, aby uczynić nas odpowiedzialnymi za Boże drogi.
Jako pierwszy podejmuje to zadanie Jan Chrzciciel, stając się, jak już powiedzieliśmy, pierwszym chrześcijaninem, tym, który należy do Chrystusa i głosi Jego przyjście, przyjście nowego porządku, porządku, który przyniesie Pan, Mesjasz, nowej ziemi i nieba. Drogi, jakimi poszedł święty Jan Chrzciciel, są również naszymi. Współczesny czas wymaga świadków, którzy będą gotowi zapowiadać przyjście Jezusa swoim bliskim, przyjaciołom, znajomym, współpracownikom, wszystkim tym, którzy staną przed nami na drogach życia, którzy do nas przyjdą. Mamy stać się odpowiedzialni za drugich, widząc w nich dar i zadanie, jakie daje nam nasz Pan. Ta odpowiedzialność, do której jesteśmy zaproszeni, każdy z nas bez wyjątku, jest jednocześnie niezwykłym darem, jaki otrzymujemy. Bo właśnie w tej postawie troski o drugiego możemy spotkać się z samym Bogiem. Tym, który przygotowuje drogę dla mnie, abym mógł żyć. On jest gotowy umrzeć. Taka logika miłości ma moc przemienić świat, uczynić go nowym. Bóg chce przyjść do dzisiejszego świata, tak bardzo pogubionego. Świata, który dzisiaj jest prawdziwą pustynią ducha. Dlatego potrzebuje tego głosu wołającego na pustyni. Głosicieli i świadków prawdy, która pozwala widzieć i rozumieć rzeczywistość nie tylko w perspektywie tego, co jest tu i teraz, ale która spogląda dalej, pozwalając odnaleźć nadzieję życia wiecznego. Przygotować drogę Panu. Tak naprawdę wszystko sprowadza się do tego jednego. To dlatego zostało nam ofiarowane to życie, abyśmy wyznaczyli Bogu w naszej codzienności szlaki prowadzące do naszych serc i pomogli innym je odnaleźć.